Dark night, still feeling dead inside. Everything could be alright, but only thing I need is you by my side. If I could do, I could do, I could do anything to make you mine. I would try, I would try, I would try, because you make me leave my problems behind. If I could do, I could do, I could do anything to make you smile. I would try, I would try, I would try, because now I just don't feel alive.
Oh baby, if I had a power, I'd make you happy every hour. 'Cause only thing I need is you by my side. If I could be.
Powiem wam szczerze, że ta, ta, ten wyjazd zapowiada się bardzo obiecująco. Czemu? Pozwólcie, że wam zdradzę tą tajemnicę. Obwodnica pięknego miasta Poznań powitała nas w naturalnym środowisku, tak? Do rzeczy, do rzeczy. Siema w następnym filmie i jedziemy do Holandii. Ale Mikołaj, o co tu chodzi? Już ci tłumaczę, drogi widzu. Jestem właśnie w Poznaniu. Załadowałem tutaj o ósmej trzydzieści rano we wtorek, dwunastego listopada. Wczoraj był Dzień Niepodległości. sto pierwsza rocznica niepodległości, kiedy Polska odzyskała niepodległość. Byłem w domu, także bardzo fajnie się udało. Od czwartku byłem w domu. Dzisiaj wyjechałem i jadę, no i wiadomo, załadowałem piwo z Poznania. Jadę z tym piwem na czwartek, mam zrzutkę nieopodal Rotterdamu.
A tymczasem plan jest taki, żeby jechać, żeby jechać starą dwójeczką na spokojnie sobie do granicy. Przypomnę sobie, jak tu się jeździło. Nie autostradą, bo autostradą się dosyć najeżdża. <laughs> U Niemca. Pojedziemy sobie starą dwójką, bo czasu mamy tyle. Wjedziemy na Nevadę na obiad. O. Wjedziemy na Nevadę na obiad. A po drodze jeszcze do granicy wjedziemy na bazę, ponieważ muszę przepalić moje Passerati. Akurat tak się złożyło, że, że po prostu ciężarówką zjechałem do domu na to wolne, ponieważ jechałem do Ostrowa Wielkopolskiego w czwartek, miałem zrzutkę w Ostrowie Wielkopolskim, jakiś, jakiś wapno z Niemiec. No i rozładowałem, pojechałem autem pod dom, na Passat został niestety na bazie. I teraz jadę w drugie kółko, więc znowu kolejne dziesięć dni mnie nie będzie. No i coś cienko czuję, że on odpali po miesiącu stania, wiecie? No bo zobaczcie, to już są dwa, to są dwadzieścia dni plus cztery dni wolnego, to dwadzieścia cztery dni praktycznie stania. Także trochę lipa. No i mamy, mamy to! Mamy wylot z Poznania. W sumie no to nie jest już wylot z Poznania, tylko jesteśmy w Tarnowie Podgórnym. Rondo Orlenik i po lewej stronie dystrybucja Lidla. Taka ciekawostka, tutaj często na tego Lidla woziłem warzywa. Mogę wjechać na rondełko? Pięknie. Woziłem warzywa z Grosskreutz. Z Grosskreutz, to jest przed Berlinem dokładnie, ta miejscowość Grosskreutz. I zawsze, no zawsze, czasami na powrocie z Anglii zdarzało się, że ładowałem właśnie Grosskreutz i na, na rano, na szóstą tutaj byłem na zrzutce. Takie ciekawostki, panie i panowie. Do bazy jeszcze pięćdziesiąt. A tam kogo stoi fura? Damianosa. Idziemy, kurde, przepalić furmana. Idziemy przepalić furmana i z dwadzieścia minut pochodzi. Może się przejadę, bo to niezdrowo dla furki. Jeszcze stoi. <laughs> Kurde. No. Witam, witam. Witam, witam, kurde, panie Waldemarze. Czego? Czekajcie chwilę, ja muszę tutaj te... Czy mi się, kurde, nie powciskało. Ja go już odpalę. Zobaczymy, czy odpali. Kurde, bo dawno... Ile go nie odpalałem? dziesięć dni, czy to na dwa tygodnie go nie odpalałem.
No pali jak dziad. <laughs> Kurde, trochę szybę, żeby mi się nie zatrzasnął. A bo nie wierzę tym zamkom. No i tak to widzicie wygląda. Ogólnie... Kurde, jak u dziada, aż już rdza wyszła na tych... Na tarczach, kurde, od stania. Teraz będę musiał go po prostu, wiecie, zjadę z tej trasy i jechać nim do domu, nie? Niech on trochę pochodzi. Ogólnie mam problem z nim. Ksenon mi się przepalił. <laughs> Już byłem umówiony na wymianę, ale nie zjechałem nim do domu i wymianę musiałem przełożyć. I teraz dopiero jak zjadę, to będę musiał przełożyć, no, będę musiał wymienić. Ksenon fajna sprawa, tylko droga. I trochę, powiem wam szczerze, no bajer, typowy bajer, nie? Bo jest naprawdę różnica, ale teraz na wymianę ksenonu muszę się umówić. Muszę ee, wymienić, muszę się umówić do mechanika, co nie kosztuje mało. A tak to kupiłem żarówkę i miał wyrąbane. Moja furmana. Piękna babcia. A tutaj Damiano stoi. Tak, to ten słynny Damiano, kierowca ciężarówki. Co, nasikamy mu na koło? <laughs> Oj Damian, co by ci tu zrobić? Byś umył ten zestaw swój, a nie taki uwalony przyjechałeś na bazę. Nie wstyd ci? Kurde no. Ci, ci dzisiejsi kierowcy. Kurwa, brama mi się zamknęła, ja nie wiem, czy ja pamiętam PIN. Znaczy, czekaj chwilę. Jak nas witają Słubice! Standardowo kolejka. Kurde. Mamy Eurowaga. O, tutaj dobrze widać. Jest tak, jeden dystrybutor blokuje cysterna, ponieważ no wiadomo, cysterna, bez niej nie zatankujemy. Drugi dystrybutor jest nieczynny, więc działają tylko, yy, na moje oko widzę, trzy dystrybutory, a ich jest pięć chyba, tak? Poczekajcie. Podjedziemy zaraz bliżej, zobaczymy.
Ej, dystrybutorów jest... Może nie będę mówił dystrybutorami, tak, jest trzy stanowiska są. Zamiast pięciu, no dokładnie. No i stąd mamy już rzut, rzut beretem na Niemca, więc zatankujemy się i spadamy, no nie wiem. Zostało mi jeszcze cztery dwadzieścia jazdy, więc od granicy na cztery dwadzieścia. Na cztery i pół z granicy chyba się na Lertę dochodzi? Fajnie by było. Na Lertę sobie stanąć, ale o dziewiętnastej, o godzinie. No liczmy, że wyjadę stąd do jakiejś szesnastej. No na Lertę o dwudziestej to ja mogę sobie tylko wyjść z parkingu i zrobić przysiad, o. Baki pootwierane, jakby ktoś był może ciekawy, jak wygląda tankowanie na stacji Eurowag, czyli samoobsługowej. Mamy kartę. No i teraz tak. Wyjmujemy kartę. Diesel. I stanowisko numer dwa. Teraz podajemy kod PIN do karty. Stan licznika, no ja tutaj akurat nie mam. Dobra, i rozpocznij tankowanie. Stanu licznika nie piszę. Nie wiem. Nie ma jakiegoś wy- wymogu, żeby pisać stan licznika. Wybieram rękawice.
Aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
No witam kolejnego dnia. Tak to wygląda. Nie wiem, czy będziecie coś słyszeć, ponieważ... E, ponieważ trochę wieje. Tak dopiero wstałem, widać. Chcę wam powiedzieć tak na szybko, że o godzinie dziewiętnastej znalazłem rajkę przy krawężniku z gratisem, z pocięciem plandeki. No niestety mamy następną koleżankę na pokładzie. Siema kurwa. Aby nie mógł tu se palca włożyć. Kurwa. O. Palety tyskie. Nic nie zginęło. Wszystko jest na miejscu. Widocznie ktoś był bardzo ciekawski. Wcale mnie to nie dziwi jakoś. W pierwsze pocięcie jak tu miałem, to jeszcze jakoś, wiecie, na swój sposób można powiedzieć, to przeżyłem. No, no ale teraz widzicie, no tutaj mam jedną sznytę już z początków z, w Niemczech, trzy sznyty z Holandii, no i teraz mam następną, chociaż dobrze, że taką małą zrobił. A czemu to wszystko się dzieje? Bo mam plombę. Bo mam plombę. Plomba na nich działa jak na... jak płachta na byka. Oni widzą, że masz plombę, to myślą, że masz kurde... Kurde, jaka klapa otwarta od schowka. Zamykałem ją. To myślą, że masz, nie wiem, elektronikę albo kurwa laptopy, komputery. A tu tylko Mikołaj ma bro- browary, dwadzieścia trzy tony browarów. Oni nie chcą browarów.
The ocean, memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
I remember the ocean. Memories die out too hard.
No i zaczynamy. Zaczynamy naszą codzienność, nasz codzienny rytuał, czyli szukanie miejsca parkingowego na pauzę. Jestem w Holandii, na autostradzie A pięćdziesiąt, a zaraz będę zresztą odbijał na A piętnaście, na Rotterdam, ale zostało mi sto do celu. Ja chciałbym dzisiaj gdzieś zaparkować. Jest godzina siedemnasta. W Holandii z miejscem parkingowym jest trudniej niż u Niemca, z, z, tak, tak uważam. Mogą się kłócić niektórzy, ponieważ parkingi są mniejsze. I widzimy już, co tu się dzieje. W rajkach nie ma czego szukać. I teraz nie wiem, czy mógłbym stanąć może na dupach gdzieś tu się przytulić. Czy o co tu chodzi? No nie ma żadnej wolnej rajki, cholera. Ale tam są jeszcze, okej. Tam są jeszcze, tam jest jeszcze parking, dobra. Wszystko zarąbane. Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie. Krawężniki mają wysokie, że idzie miskę urwać. Najgorzej jest zakończyć się czas. A tu nie ma parkingu, nie? A wiadomo, każde przegięcie jest rejestrowane na naszym tachografie, który jest skrupulatnie rozliczany przez służby drogowe. Niestety każde, yy, że tak powiem, przewinienie jest na nasz koszt. Czy tuż by rajka, rajka, rajka? Kurwa, no nie, no jeszcze co. Chuja rajka. Ciągnikiem sam stanął. No ludzie. Chociaż tu przy krawężniku? Jeeeeee! Dla szefa! Uhu! To ja lubię. To ja uwielbiam naprawdę. Taki, taki zwrot akcji to ja uwielbiam, naprawdę. Rajeczka przy krawężniczku, jak przystało na szofera zawodowego. Także ustawiamy się przy krawężniku. Szytę mamy jedną zrobioną, nie zaklejałem jej. Po pierwsze mam plombę, po drugie tak bym jej nie zakleił, bo jak już są sobie w Holandii, może popatrzeć, to niech oni sobie popatrzą w Holandii jeszcze. Jutro zakleję dopiero jak będę na rozładunku.
Tutaj widzimy, idzie cała autostrada. <laughs> Ja jeszcze obejdę, czy w czasie jazdy, wiadomo, zawsze po jeździe, przed jazdą zawsze obejdę pojazd, zobaczę, czy wszystko świeci, czy nikt mi gdzieś tam przypadkowo nie puknął, nie rysnął. Eee, no i tutaj takie dwa uśmieszki kurwancka mają. Dobrze, wizjer, niech będzie wizjer dla Holendrów. Stoi chłopak z Sochaczewa, widzę, W S C, zmęczoną chłodnią. Wiem, że jest odpalona, bo przed chwilą chodziła. I chyba wymaga serwisu, bo piszczy mu pasek, kurde, strasznie. No i takie miejsce eleganckie znalazłem. Do kosza blisko. Czego więcej chcieć. Siema chłopaki i dziewczyny z Pauzuni, kurde. Mam już wszystko, co jest potrzebne do gotowania. Piwo. <laughs> Nie no, żartuję. Piwko jedno sobie strzelę. Mam boczuś skrojony. Dzisiaj długo zastanawiałem się, co będę jadł, bo oczywiście Mikołaj wydał dwieście złotych w sklepie na zakupy, a nic nie kupił ciekawego, no bo mam tylko jednego gyrosa. To jest takie mięso posiekane też, też, też właśnie ze sklepu. E, mam trzy paczki pierogów ruskich, bo ostatnio tak mi zasmakowały, że będę wpierdzielał cały wyjazd teraz. Mam dwie, dwie paczki piersi z kurczaka. Coś tam z tego będę działał. Mam golonkę. Golonkę dzisiaj zamierzam usmażyć. Golonkę będę smażył. E, do tego boczuś podsmażony z pierogami ruskimi. Pierogi ruskie. I będzie wyżerka, o Jezuniu! Będzie git wyżerka, mówię wam. Mm. Boczuś rzucałem na patelnię. Dobra, żeby nie było, że jestem taki gruby i że wpierdzielam za pięciu. I oto moje arcydzieło. Tę golonkę sobie odpuszczam, bo pierogi okazało się, że się posklejało i wyszło zamiast sześciu dziesięć. Takie nieporozumienie. O jest, piękne danie. Pierożki ruskie. Pierogi ruskie z boczkiem. No, cebuli jeszcze brakuje, ale cebuli nie posiadam. Dlatego, dlatego życzę wam smacznego. O ile coś jecie. Ja się przysuwam. Idę jeść. I zaraz obejrzę parę filmów i idę spać. Także... No zgadnijcie, co ja robię.
Objeżdżam autostradę i korek zjebany, no. Co ja mogę robić rano o godzinie siódmej trzydzieści w Holandii? To jest tylko jedna możliwość. Wyjechałem o godzinie szóstej, e, miałem sto kilometrów podlotu, myślałem, że jakoś tak wiecie, przed ósmą w miarę będę, a to chuj. No, no i zobaczcie. O, bardzo mądre, bardzo mądre, kolego. Wygrałeś życie. Talon, kurwa. Co za ludzie, naprawdę. Jedziemy, objeżdżamy takimi, tutaj kawałek, że tak powiem, autostrady, wzdłuż autostrady jedziemy takimi drogami. Zakazu żadnego nie ma, także cisnę. I zawsze wiecie, trochę się nadgoni, bo tam jest trzydzieści czterdzieści minut opóźnienia z tego co widzę, widziałem, nie? O, w sumie tu jest autostrada, tu ją widać, o. Za tym, za tą rzeczką, nie? To jest autostrada, jadę tutaj taką drogą. Tu zobaczcie, jaki mam ładny widoczek, o. Tutaj mieszkają mieszkańcy właśnie, tak? Tu po prawej stronie domki, a tutaj zatoka. Zobaczcie. Czekajcie, otworzę wam szybę. Zobaczcie, jak z tyłu ładnie. Z tyłu jest wschód słońca, także fajnie, fajnie tu mają. Lubię takie nadmorskie, że tak powiem, nadmorskie miejscowości. Fajny klimacik, dlatego lubię objeżdżać. <laughs> Tam z tyłu naprawdę piękny widok. Ej kurwa, nie wiem dla kogo te drogi, dla kota? <laughs> Rowery popierdalają. Z lewej, z prawej, z góry, z dołu. Kita. Posuń się trochę, gościu, żebym cię zaraz nie popchnął. Zobaczcie, tu macie drogę w sumie na ciężarówkę. A reszta to jest pobocze wytyczone dla roweru. Ale i tak jest fajnie. No i na tym rondzie w lewo i mamy autostradę. Zobaczcie sobie, jak Holendrzy ładnie mieszkają. Domki szeregowe. Przed każdym domem samochód fajnej klasy, że tak powiem. I tutaj w lewo i będziemy mieli autobanę numer A piętnaście, którą objeżdżałem dzisiaj w celu uniknięcia korka. Dobra, on mówił, że niby jak wolę, czy mogę sobie sam tą plombę rozwalić, albo mogą mi rozwalić przy drzwiach, ale w sumie to już sobie te drzwi rozplandekuję. Nie wiem, czy ja to dam radę rozwalić, ale jakoś się postaram, to nie jest jakieś, to jest metalowa plomba, co prawda.
Takie plomby zakładali mi na chłodni, jak na Anglię jeździłem. Ale to idzie łatwo rozwalić, tylko potrzeba dwóch rąk do tego. Najpierw z tego, co się dowiedziałem, cofa ten gościu, Holender, który właśnie go tam widzicie. On ma Heinekena i rampa dwadzieścia jeden dla mnie, jak go rozładują, także nawet spoko. Piwko, jak widać, dojechało całe i zdrowe. A? Kusi, co? <laughs> Trzeba zachować profesjonalizm i zimną krew. O, tu widzicie, pocięli mi, kurde. Jeszcze na tym, na tej naklejce mnie pocięli. Ale nic, tu jest jedna sznyta, no to taśmą zakleiłem. I to będzie klejone, jak zjadę na